No to co, mamy w końcu walkę ze Starlo. Okej. Oczywiście nas związał tutaj lasem. Wiem, że stać mnie na więcej niż to. Wiem, że godny szeryf stanąłby twarzą w twarz ze swoim przeciwnikiem uczciwie. Aczkolwiek nie jesteś zwykłym bandytą. Przygotuj się. Aha, fajnie, tak. Ja nie jestem bandytą, jestem zwykłym dzieckiem. <laughs> Spoko. Nie ma problemu, stary. Okej, dobra, bijemy sobie go oczywiście six shooterem, 91 damage'a. Nawet związany jesteś utalentowany. Z pewnością mam oko do talentów. No widzisz, Starlo. Dobra, ty tutaj dalej nas atakujesz, my nie pozostaniemy ci winni. I też cię będziemy atakować. Poszło mi trochę słabiej, 79 damage'a, chociaż wciąż część mnie chciałaby, żeby to wszystko pozostało takie, jakie jest. No cóż, Starlo, niestety, pod tym względem moglibyście się dogadać z pacyfistyczną Cerobą pod koniec gry, bo wasze osądy były podobnie zagmatwane. Dlaczego musiałeś postawić nogę akurat w moim mieście? I jeszcze zaledwie parę godzin temu wszystko było w porządku. A teraz, no cóż, jesteśmy tutaj. Nie wiem, czy wy też macie takie wrażenie, ale ja mam takie przeczucie, jakby akcja w Undertale Yellow działa się co najmniej przez tydzień, a tak naprawdę ona się dzieje w jednym dniu. <laughs> Clover na pewno musiała dużo przeżyć. To jest jedyny sposób, aby to wszystko naprawić. Jedyny sposób, który ja znam. Okej, rzucasz teraz na nas tą podkowę od konia, spoko. Na moje nieszczęście na nim też oberwałem. Dobrze. Starlo już ma mniej niż połowę HP. No, jak mi się poszczęści, to nawet się uda go zabić jeszcze w następnym ataku. Dobra. Rzucasz tutaj w nas dynamitami, spoko, dobra. No i co? Wystrzeliwujemy kolejną salwę pocisków w stronę Starla. Czy go zabijemy? Nie. W następnym ataku. Przestań się tak wiercić! Wiesz, trudno jest się nie ruszać, kiedy ktoś do ciebie strzela. <laughs> Dobra, no i co? Żegnaj. O, nie trafiłem. Clover, musisz zrozumieć. Kurde, nie trafiłem. Najgorzej. Nic nie zrozumiem, Starlo. A co więcej, powiem ci, że to już jest twój koniec. Było miło, ale to wszystko minęło. Ach, spodziewałem się, że to nadejdzie. Gdybym tylko założył okulary ochronne. <laughs> Ja nie mogę skłamać. Nie jestem na to gotowy. Powiadom moich rodziców, że nie będzie mnie przez jakiś czas. Do zobaczenia, dzieciaku. O, dobra, 500 expa, 50 golda. Spoko. Hej, Clover! O nie, o nie, nie, nie. O, nie widziałaś nic. Czy widziałeś Starlo? Tak mi przykro. To nie była twoja wina, że to się stało, więc nie przepraszaj. Muszę się dowiedzieć, dokąd poszedł. Od czasu rozstania nie widziałam go nigdzie. O, już nie zobaczysz. He's dead. Dawno już nie był tak załamany, więc martwię się o niego. Porozmawiam z jego rodziną, może oni coś wiedzą. Do zobaczenia później.
O Boże, dobrze, że tego nie widziałaś. Clover, Clover! Czy to była Ceroba? Ciekawe, dokąd się tak spieszy. O tak, cześć. Więc mam dobre wieści i złe wieści. Zacznę od tych dobrych. Ceroba znała mojego starego znajomego i z tą wiedzą uwolniła mnie. Widzę, że już się poznaliście. Wie, że nie powiem o tym Asgorowi, więc nie ma się czym martwić. Teraz, gdy tym się już zajęliśmy, pora na te złe wieści. Muszę wrócić do swojego świata, niestety. Wiem, że właśnie powiedziałam, że nie opuszczę twojego boku, ale no cóż, wiesz. Doszło do tego zejścia z naszej trasy. No tak. I również zdałem sobie sprawę, że porzuciłam swoją pracę, aby podróżować z tobą i ponieważ pobyt w więzieniu trwał tak długo, muszę wracać. Jeśli przynajmniej nie zajrzę do pracy, Gwardia Królewska nabierze podejrzeń. Dodatkowo Ewa została zniszczona, a to była ich własność. Znikam tylko na chwilę, aby naprawić swoje błędy. Zaufaj mi, to pomoże ci w dłuższej perspektywie. I wiem, że jesteś wystarczająco silny, aby sobie poradzić samemu. Więc wyślę ci wiadomości, gdzie się spotkamy, dobrze? I jeszcze raz, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo przepraszam za to. Do zobaczenia później. Okej, czyli dialogi się różnią, to znaczy Ceroba poszła tutaj do góry, więc sobie za nią pójdziemy. Okej, cześć Flowey, skomentujesz to jakoś? Hejka! Stajesz się w tym profesjonalistą, kolego. W tym tempie będziesz mógł zmierzyć się z samym Asgorem. No tak, będziemy mogli się zmierzyć z Asgorem. No nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, wchodzimy do środka. Okej, jesteś tu, Cerobo. Więc nie możesz nigdzie znaleźć Starlo. To zupełnie jest do niego niepodobne. Miałam nadzieję, że jest tutaj, ukrywa się w swoim pokoju lub coś w tym stylu. A teraz nawet nie mam pojęcia, gdzie on mógłby być. Może uciekł? Jego imperium się po prostu pod nim zawaliło. Gdzie jednak? Ścieżka, którą obrał, prowadziła tylko do bramy Steamworks. Czy myślisz, że on przeskoczył przez płot? Nie mam mowy. On nie mógłby tego zrobić, przecież wie, że tam nic nie ma. Czy on kiedykolwiek trzymał się zasad? On mógł. Wszystko jest w porządku, zachowajcie spokój, jeszcze nie sprawdziliśmy wszystkich naszych opcji. Jestem pewna, że on wkrótce wróci, on ma zbyt miękkie serce. <laughs> Mam nadzieję, że masz rację. O Boże. No cześć, przyszedłem wam coś <laughs> powiedzieć. Zostaw nas w spokoju, dobrze? To jest sprawa rodzinna. Ale ja chcę wam coś powiedzieć. Mój biedny chłopiec dokąd poszedł? Przepraszam, dzieciaku, nie mamy teraz czasu na rozmowy. Okej. Czyli to się dzieje, kiedy zabijemy Starlo. Piwnica jest zamknięta. Prawdopodobnie tam przechowywane są zbiory. No więc fajnie, dowiedzieliśmy się przynajmniej, co się stanie.
Witaj z powrotem. Mam trochę wiadomości. Teraz możesz wysłać samego siebie, jeśli tego sobie życzysz. Wysłać samego siebie? Co to ma oznaczać? To oznacza, że transport jest całkowicie bezpłatny. Jeśli chcesz podróżować, daj mi znać. Wzbijemy się w przestworza, nie martwiąc się o nic. A teraz muszę już iść, ale nie denerwuj się. Po prostu zadzwoń, aby skorzystać z naszych usług. Ja sobie zobaczę, że czasami nie macie tutaj jakichś dla mnie listów. Witaj! Pozdrowienia, hip hip hooray! Co mogę dzisiaj dla ciebie zrobić? Poczta. Czy masz zegarek? Jeśli nie, w porządku. Ponieważ wiesz, na co przyszedł czas, czas na pocztę. Czas na pocztę. Czy masz jakąkolwiek pocztę do odebrania? Zobaczmy. Nie masz. Jakaż szkoda. Jeśli chcesz sprawdzić ponownie, po prostu zadzwoń. Do zobaczenia później. Kurde, wiecie co? Jedna rzecz mi nie daje spokoju. <laughs> Bo Ceroba się wróciła. Dobra, nie, idę zobaczyć, ja muszę się dowiedzieć, czy tam czasami ona gdzieś nie stoi i nie ma jakichś nowych dialogów. Tak, wiem, pewnie chcielibyście, żebym poszedł teraz do Steamworks, no ale cóż, moja ciekawość mnie tak zżera, że no chyba bym sobie tego nie wybaczył, gdybym się po prostu nie poszedł wrócić, sam przekonać. Dobra, szybko sobie tutaj ominiemy ten zapis. No i dobra, jesteśmy w mieście, które jest rozwalone. Znaczy ono nie jest rozwalone, ale bardziej zrozpaczone, że już Fiesty 5 nie istnieje. Dobra, tutaj widzę, że nie ma Ceroby, okej. Czy tutaj jest Ceroba? Nie ma tutaj Ceroby, spoko. Chyba, że ona prawdopodobnie się mogła też wrócić do własnego domu. Tutaj <laughs> zamknęła tego gościa za próbę obrabowania nas, okej. Mocz? Co ty tutaj robisz? Tutaj też jej nie ma. Hej, Clover! Przepraszam, że trochę popsuliśmy ci zabawę. To naprawdę nie była twoja wina, po prostu się z tobą bawiliśmy. Tak czy inaczej, źle się czuję z powodu tej całej sytuacji. Muszę porozmawiać ze Starlo o tym tak szybko, jak to możliwe. Inni potrzebowali trochę więcej czasu. Ja wymknęłam się, kiedy byli zajęci. To jest to, co robię najlepiej. <laughs> Nie będę miała ci za złe, jeśli będziesz chciał opuścić to miasto. Mam nadzieję, że dobrze się bawiłeś. No wiesz, przed tym wszystkim. Ta. Okej. Tego się nie spodziewałem, że akurat ta postać tutaj będzie. No i dobra, prawdopodobnie Ceroba mogłaby być gdzieś w mieście, ale szczerze jakoś aż tak zdeterminowany nie jestem. Fajnie, że dodali tam mocza. Dodatkowe dialogi zawsze na plusie. No to co, idziemy sobie wyżej. Oczywiście amunicji od Flowey'a nie otrzymaliśmy, bo nie jesteśmy na potworobójczej ścieżce morderczej. Spoko. Idziemy sobie teraz tutaj za dom Stara. I jak teraz to otworzymy? No cóż, czyż to nie wspaniałe? Każda osoba, którą spotkałeś, po prostu zostawiła cię dla własnych interesów. To nie są prawdziwi przyjaciele, nie ma mowy. Ale ja jestem tu dla ciebie i zawsze będę. A teraz wydostańmy cię stąd. No właśnie.
Wrota do Steamworks. Jakieś pomysły, Flowey? Nie jestem pewien, jak to otworzyć. Poczekaj. <laughs> Czyli siła razy... Nie dokończę tego. <laughs> Okej. Widzę, że zastosowałeś moją taktykę. Dobra. No i drzwi się otworzyły. Super. Oto jeden ze sposobów otwarcia. W końcu możemy opuścić to pustkowie. Do zobaczenia później, Clover. No dobra, do zobaczenia później, Flowey. Wchodzimy sobie do Steamworks. Oczywiście drzwi się jak zawsze zamykają za nami automatycznie, abyśmy czasami nie mogli się rozmyślić od podjętej naszej decyzji. Spoko. Mamy tutaj kamerki albo jakieś inne systemy, których to funkcji się na pewno już nie dowiemy. No to idziemy sobie już ostatnią prostą do góry. Okej, wchodzimy do tego pokoju z serwerem i witaj, anormalny kwiatku. Witaj z powrotem. Jejku, ta okolica jest naprawdę ponura. Wygląda tak, jakby była opuszczona od lat. A jednak ta maszyna wygląda na bardzo ważną. Rozejrzyj się po okolicy i zobacz, co możesz znaleźć. Rozmawiam z tobą później. No dobra, okej. Czyli tutaj mamy ten główny terminal, przy nim się chyba nic nie robiło. Dobra, idziemy sobie na lewo. Oczywiście nie możemy w tym podejściu zmusić Flowey'a, aby otworzył te drzwi. Jeszcze sobie zobaczę w sumie, co jest tu napisane. Zardzewiały generator mocy. Jednak nie masz pewności, czy dalej działa. <laughs> A Ceroba od razu założyła, że no dobra, działa, jest git. Okej, podchodzimy sobie do pierwszej wodnej, może nie wodnej, cieczowej zagadki. Okej, tutaj musimy tą ciecz doprowadzić do odpowiedniego poziomu wszędzie. Jeszcze ten na dole. O, super. Udało się. Otwiera nam się most do drugiej zagadeczki. Spoko, idziemy się teraz do niego przejść. Teraz się zastanawiam, skoro Flowey jest w stanie otworzyć tamte drzwi, to dlaczego nam tego nie zrobił? Jakby, okej, z Cyrobą, no to to by wyglądało dziwnie. Gdyby nagle magiczne pnącza otworzyłyby przejście. Ale jednak kiedy no jesteśmy sami, to mógłby to zrobić, no chyba że nie chce się przemęczać. Więc ciężko w sumie stwierdzić. Dobra, mamy coś podobnego, tylko że mamy jeszcze taki jeden duży zegar, który też musimy <clears throat> zapełnić. Okej, na dół. Aha, dobra, bo jeszcze ten zegar muszę dopełnić. O, zaraz, chwila. Okej, i teraz powinno być git. Super, udało nam się, przejście się otwiera. Następna ciekawa sprawa. Jakby widzicie, rozwiązujemy zagadki. Jak ją rozwiążemy, to coś się otwiera, czyli w tej placówce muszą być jeszcze jakieś zapasowe generatory, które może nie odpalą całej placówki, ale jednak na podstawowe systemy, widzicie, wystarczają. Hejka! Wygląda na to, że robisz bardzo duże postępy. Nie, żebym się spodziewał czegoś innego. Chodźmy dalej, zobaczmy, co to miejsce ma do zaoferowania. No dobra, spoko. Giereczka zapisana, na razie się przejdę na lewo, tutaj wziąć sobie to leczonko. Weźmiemy sobie oczywiście beef jerka. Nie mam pojęcia, ile on nas leczył, ale na pewno wiem tyle, że coś leczył. Wiecie, za darmo to jest uczciwa cena. Okej, koniec mojego gadania. Idziemy już przełączyć ostatni przełącznik.
który nam to aktywuje Axisa, jak i również całe Steamworks. Dobra, o tym właśnie mówiłem. No i super. Udało nam się to przełączyć. Dobra, Steamworks już za chwilkę nam się tutaj włączy. Słychać nawet, że teraz w tle coś się aktywuje. Maszyneria podobna do rdzenia ukazuje nam się w tle. I tak muszę jeszcze raz wam to powiedzieć, bardzo kocham ten soundtrack ze Steamworks. Okej, ten generator też już się widzę włączył. Spoko, no to co? Wychodzimy stąd, idziemy do naszego kolegi Flowey'a. Jestem ciekaw, czy on zauważył na przykład to, że Axis uciekł. Ruszajmy, kolego. <laughs> No dobra, to ruszajmy. Okej, właśnie. Tutaj teraz będziemy dochodzić do miejsca z parą wodną i powiem wam tyle, że wiem, jak zrobić tego glitcha, o którym wam opowiadałem już jakiś czas temu, chyba w Genocidzie. Wystarczy po prostu otwierać i zamykać ekwipunek. To jest aż tak proste, naprawdę. Jak widzicie, teraz sobie tutaj użyłam tego glitcha, ja autentycznie na klawiaturze nie klikam nic innego jak tylko strzałkę w lewo i X i C, czyli otwórz i zamknij ekwipunek. Dobra. No i rozwiązaliśmy ją, super. Fajny taki trik speedrunnerski. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, że tutaj zrobiłem takiego glitcha. Okej. Dochodzimy do schodów, idziemy sobie oczywiście schodami do góry. Zapisywać gry nie mam po co, bo po co, skoro już wiemy, że dalej na pewno nie czeka na nas nic złego, oprócz takiego jednego robocika. Dobra, mijamy sobie dyplomy, no i dochodzimy już do pierwszego spotkania z naszym strażniko robotem Axisem. Witaj. Axis Model 14 gotowy do ochrony i strzeżenia. Zauważono intruza w Steamworks. Wschodni oddział. Popełniłeś następujące przestępstwa. <laughs> Wstęp na teren prywatny. Używanie maszyn bez zezwolenia. Człowiek! Jak chcesz odpowiedzieć na te oskarżenia? Niewinny. Winny. Bycie człowiekiem w podziemiu sprawia, że już przewiniłeś. Nie no, jesteśmy niewinni. Ja nic nie zrobiłem. Widzę, że będziesz grał twardego, ha? To nie ma znaczenia. Przeskanuję twoją twarz moim wykrywaczem kłamstw. Niewiarygodne. Masz najbardziej pozbawioną emocji twarz, jaką kiedykolwiek widziałem. <laughs> Dzięki. Po prostu będę musiał zaufać swojemu szczeremu przekonaniu i powiedzieć, że po prostu kłamałeś. Ciesz się swoją izolacją, człowieku. Okej, jakiś nowy dialog, fajnie, fajnie, dobra. I, o, Flowey nas uratował, super. Fajnie, że mi pomogłeś. Howdy! Cieszę się, że udało mi się ciebie złapać na czas. Czyli co, wygląda na to, że to już twój trzeci upadek, który przeżyłeś w trakcie swojej podróży. No, <laughs> skoro masz na imię Koniczyna, to z pewnością masz dużo szczęścia.
<laughs> Dobra. Oczywiście ja sobie tylko żartuję. Powiedziałbym, że jesteś bardziej maszyną niż tamten robot na górze. <laughs> No cóż, miałem nadzieję, że będziemy mieli teraz prostą drogę do wyjścia, ale oczywiście, że nie. Jeśli znowu natkniesz się na ten kawałek metalu, postaraj się nie dać złapać. Okej. Albo, no wiesz, dać się zabić. Chociaż teraz, gdy tak o tym pomyślę, śmierć oszczędziłaby mi więcej czasu. No wiesz, mógłbym cię po prostu ożywić już na miejscu. Żadna ilość makabrycznych zgonów nie jest w stanie powstrzymać naszego Clover. Czyż to nie jest świetne? <laughs> Tak. Dobra, i chyba wygląda na to, że nie będę musiał budować robota w ogóle. Przez te drzwi można przejść, taka ciekawostka. No ale nie zajdziemy zbyt daleko. Nie mogę uwierzyć, że dałeś się na to nabrać. Jestem mądry, dlatego przewidziałem twoją ucieczkę. A teraz wracaj tam. <laughs> Jeszcze raz. Co? Dlaczego? Myślałeś, że po jednej próbie po prostu sobie odpuszczę? Miałem to zrobić, naprawdę, było blisko. Od teraz zamknę drzwi na klucz. Żegnaj. <laughs> Drzwi są zamknięte. No dobra, no to cóż. Idziemy do wentów. Tak, robota nie zbudujemy. Dobra, wychodzimy stąd. Nie mam sensu się tutaj kręcić. W otworze wentylacyjnym kilka śrub jest luźnych. Udaje ci się otworzyć wentylację. No i dobra. Przechodzimy przez wentylację i wychodzimy po drugiej stronie pokoju, z którego wyszedł Axis. Tak, dobra. Hejka. Miło widzieć, że udało ci się stamtąd wydostać. Mózg tego Axisa musi być naprawdę przerdzewiały. <laughs> Niewiele trzeba było, aby wydostać się z jego pułapki. Mam jednak przeczucie, że nie ostatni raz się z nim widzisz. No tak, jeszcze dużo razy się na pewno na niego natkniemy. Dobra. Przechodzimy sobie na lewo i mamy Jandroida, którego sobie oczywiście rozwalimy dla czystego golda. Super, 94 damage'a. Czyścić! Dobra, aha, tutaj to był ten atak. Wystarczy się schować w prawym dolnym rogu, aby go uniknąć. Super. W następnym ataku oczywiście Jandroid już pada. Żegnaj, panie Jandroidzie. Przez chwilę chciałem go oszczędzić, ale po co, jak to są tylko roboty. Okej. No to sobie idziemy na lewo. Okej, i tutaj dochodzimy do naszego pana Płaszczki. Podłoga to lawa, podróżniku. Z przykrością muszę przyznać, że jakiś czas temu nie udało mi się ukończyć tej gry. Bzd. Aczkolwiek nie musisz się niczym martwić. Przeprowadzę cię przez to jezioro. Czy się przejechać? Oczywiście. Dobra. I teraz będziemy iść do ostatniej części naszej układanki. Oczywiście mówię teraz w kontekście tych złotych przedmiotów. A dokładniej musimy wejść tutaj sobie na tą malutką wysepkę, przejść się na lewo do pana zegara i podejść w takie jedno specyficzne miejsce, które nam otworzy takie drzwi w Steamworks. Coś gdzieś się wydarzyło.
Ja bardzo dobrze wiem, gdzie to coś się wydarzyło. To jest tyle, ile wiem, jeśli chodzi o ten tutaj taki nasz mały sekrecik. Dobra, ale zanim się tam przedostaniemy, musimy oczywiście otworzyć te przejście, więc aby to zrobić, musimy się tutaj przejechać na lewo do następnych wentów z parą wodną. Oczywiście ja już bardzo dobrze wiem, jak sobie z nimi radzić przy pomocy tego glitcha z ekwipunkiem. O pyk, Boże, <laughs> ja się w to wrąbałem. Najgorzej, dobra. No i oczywiście teraz sobie spamujemy otwieraniem i zamykaniem ekwipunku. No i nice, udało mi się. Bang! Dobra, wyłączyliśmy oczywiście parę wodną. Dobra, idziemy sobie wyżej, otwieramy sobie to przejście. Subcio. Przejście nam się już otwiera i teraz się będziemy wracać tą samą drogą, z którą przeszliśmy. Ale oczywiście po drodze zgarnę sobie takie dodatkowe 60 golda, które się znajduje w śmietniku. Nie wiem, co trzeba mieć w głowie, aby wyrzucić pieniądze do śmieci, no ale jednak pracownicy Steamworks musieli się bardzo odurzyć tą różową cieczą, aby zrobić coś takiego. No cóż, ja z tego tylko korzystam. Zjeżdżamy na dół, jedziemy sobie na prawo, na dół, ok. I wydaje mi się, że już w tym momencie mogę wam powiedzieć, że zbliżamy się wielkimi krokami do tego sekretu. Zaraz, tutaj na dół i w lewo, do tego sekretu, o którym wam mówię już od samego początku tej serii. Dobra, jedziemy sobie tutaj wyżej i jak pewnie teraz sobie zobaczycie, tutaj otworzyły nam się takie tajemnicze drzwi, więc wejdźmy sobie do środka.